Siemanko wszystkim, z tej strony Mike. W dzisiejszym materiale chciałem Wam przedstawić mój najnowszy projekt, którym jest Galactus. Z racji tego, że zbliża się Fantastyczna Czwórka, postanowiłem stworzyć kolejny gadżet dotyczący tego filmu. A skoro villainem jest taka postać jak Galactus, musi być on wyjątkowy, dlatego posiada on dwie funkcje. Jedną z nich jest bycie sekretnym pojemnikiem, a kolejną funkcją jest transformowanie w hełm, jak możecie zobaczyć na filmiku. Dlatego jeżeli chcecie go stworzyć, zapraszam do materiału. Go nie przedłużając, lecimy z intro. Partnerami tego kanału, dzięki którym mogę tworzyć te niesamowite rzeczy, są sklep internetowy X3DShop, czołowy producent drukarek Prusa, polski producent filamentu Devil Design, sklep z plikami 3D Do3D. No i pierwsze elementy zostały już wydrukowane. Spójrzcie na tutaj część frontową, część twarzy, że tak się określę, i na szczegóły, jakie są zawarte w tym pliku. Naprawdę dobrze to wygląda. Tu jest czubek tego hełmu, że tak się określę, a tutaj natomiast są te rogi. Ten róg podzieliłem na dwie części, jak tutaj widzicie, żebym mógł je po prostu wydrukować, natomiast za chwilkę będę musiał przeciwległy drukować. Także tak to się prezentuje. No i lecę z kolejnymi wydrukami. Udało mi się już pozbyć podpór i patrzcie na to, jak to dobrze jest spasowane i jak dobrze wygląda. Tutaj macie miejsca na magnesy, u góry i u dołu. I już praktycznie mamy hełm spasowany. I patrzcie jeszcze na jedną rzecz. Tutaj jest część ust. Tak na szybko Wam to demonstruję, więc idealnie to pasuje. Naprawdę fajny projekt. Dużo szczegółów, jak się dopatrzycie. Jest naprawdę dobrze wyglądający projekt. Teraz natomiast postaram się skleić. Tutaj, jak widzicie, są te rogi. Podzieliłem je na dwa, gdyż nie mieściły mi się. Znaczy na upartego by mi się zmieściły na polu roboczym, ale później byłoby dużo podpór, więc wolałem to podzielić. I za chwilkę to skleję klejem dwuskładnikowym. Także zabieram się za pracę.
Słuchajcie, ten róg już jest sklejony. Jeszcze zostało mi usunięcie tutaj takich niedoskonałości, ponieważ ta część leżała na stole, dlatego jeszcze widać, jak tutaj możecie zobaczyć, niedoskonałości, dlatego zabieram się za ich pozbycie. Już jest w miarę smooth. A teraz klasyczna moja rada, przed malowaniem zachęcam zamontować magnesy, by później nie brudzić malowanego właśnie elementu, dlatego od razu przyklejamy. To jak widzicie są magnesy 8x2, natomiast ja zmniejszyłem, jak wcześniej powiedziałem, do 95% ten hełm, dlatego troszeczkę mi się zmniejszyły te otwory właśnie, jak tutaj widzicie, na magnesy, dlatego użyłem 7x2 i już zamontowałem tutaj usta, jak możecie zobaczyć. Kilka dosłownie magnesów zamontowałem i użyłem do tego oczywiście kleju dwuskładnikowego i to samo będę robił na tych tutaj magnesach górnych, jak również bocznych. Także lecimy. Słuchajcie, magnesy już mam zamontowane, tu jak widzicie wszystko leży idealnie. Dlatego teraz ostatnia faza tak naprawdę przed malowaniem, przed nakładaniem podkładu jest usunięcie tych tutaj drobnych elementów, które powstały od podpór, tak naprawdę od łączeń. I do tego służy mi taki skrobak, nawet nie wiem jak to się profesjonalnie nazywa, natomiast macie tutaj markę. Szczerze Wam polecam. Dlatego ja się już zabieram za końcową fazę. No i za chwilkę lecimy z nakładaniem podkładu. Wszystkie elementy są już pomalowane, zostało mi tak naprawdę zamontowanie tutaj tych rogów. Użyję do tego kleju dwuskładnikowego, chociaż tu jak widzicie jest miejsce na to, by wcisnąć ten róg na ten pal, że tak się określę. Następnie prawdopodobnie zamocuję tutaj LEDy niebieskie, by w momencie, gdy będzie to maska, żeby to świeciło. Fajny efekt na pewno da. Zobaczę, gdzie będę musiał ukryć, chyba tutaj same baterie i włącznik. No i co? Jeszcze Wam jedną rzecz zademonstruję. Mianowicie już pomalowałem część twarzy i ona prezentuje się w ten sposób po złożeniu.
Na chwilkę przerwę ten materiał, gdyż chciałem ogłosić, że sponsorem tego projektu jest firma PCBWay.
PCBWay to czołowy producent płytek drukowanych, czyli szeroko pojętej elektroniki. Posiada również różnorodność usług, począwszy od druku 3D, obróbki blachy, formowanie wtryskowe, jak również obróbki CNC. Jeżeli potrzebujesz jakiś wydruk do swojego projektu, możesz szybko wysadzić swoje pliki, wybrać, z jakiego materiału i koloru ma być dany wydrukowany element i od razu uzyskasz wycenę, a producent gwarantuje szybką dostawę. PCBWay ułatwia uzyskanie niestandardowych części swojego projektu, nawet jeśli nie masz niezbędnych narzędzi, więc można znacznie ulepszać własne pomysły. A teraz wróćmy do filmu.
Po zamontowaniu tych tutaj rogów napotkała mnie jedna rzecz, mianowicie ciężko jest wcisnąć ten tutaj element za rogami, żeby on się tutaj idealnie wbił. Dlatego postanowiłem, że użyję hotguna, żeby to miejsce z magnesami, ten panel delikatnie wygiąć, żeby po prostu to łatwiej wchodziło. Jeżeli to się uda, to tak zostawiam, jeżeli nie, to będą musiały być po prostu te rogi mocowane albo na wkład, w sensie wkładane, albo po prostu będę musiał wykminić jakiś nowy sposób. Dlatego mówię, no ciężko jest to wcisnąć, jak widzicie, blokują te uszy, te rogi, dlatego za chwilkę używam hotguna i się z tym uporam, mam nadzieję. Także udało się, przynajmniej póki co. Zobaczymy, jak będzie można nakładać ten hełm. O. I mamy takiego wielkiego jegomościa. No i zobaczmy, czy uda się odczepić tą tylną klapę bez problemu. Dobra, zdejmuję na początek to czoło. No jakoś wychodzi. Także jeszcze mam jeden pomysł, mianowicie wyszlifuję mocniej tutaj tę część tylną i mam nadzieję, że to będzie lepiej wchodziło. Także zabieram się za to. Postanowiłem, że część twarzy delikatnie zamaskuję tutaj usta, zamaluję, żeby troszeczkę to realnie wyglądało. Natomiast jeżeli chodzi o sam hełm, to jeszcze planuję wyciąć z tych LEDów te miejsca na oczy, żeby troszeczkę to było mniejsze. One będą się prezentowały mniej więcej w ten sposób, a same tutaj samą baterię i włącznik prawdopodobnie zamieszczę w tym tutaj miejscu. Tutaj raczej nie będzie przeszkadzał w momencie, gdy się założy go na głowę. Co prawda ja go nie będę zakładał, tylko moja żona, już był test fitu, więc działa. Także co, zabieram się za wycinanie i za doklejanie LEDów.
Pora na pierwszy look Galactusa, patrzcie na to. Bang! Mamy to. LEDy zamontowane, także możemy dalej lecieć z projektem. I to było na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli posiadacie drukarkę 3D, warto skorzystać i go wydrukować, gdyż to jest naprawdę bardzo prosty projekt. Nie trzeba go obrabiać, wystarczy dokleić magnesy i LEDy i jest gotowy. Dlatego serdecznie polecam dla każdego fana Marvela. No i co, ja w tym momencie się z Wami żegnam. Przypominam Wam o zostawieniu lajka, suba bądź koma, by rozwijać ten kanał, jak również o odwiedzeniu innych moich social media, jak TikTok i Instagram. I co? Widzimy się przy następnym projekcie. Na razie, cześć!